Cześć widzowie, dzisiaj robimy sobie taki teścik oto takiej czekolady zimowej z Lidla. Podobno jest przepyszna z czekoladką, czekoladą zwykłą do picia. Odpakowujemy sobie. Ja nie jestem dziewczyną, ale też tak zrobię. Nie, w sumie mi się nie uda, dobra, nieważne. Otwieramy sobie taką oto czekoladkę, a wy w tym czasie możecie zostawić subika. Ono jest jakby to w Lidlu, jakby ktoś był chętny do zakupu. Ech, no więc tak. Powiem wam, że prze, przepięknie pachnie. Będę musiał zablurować moją twarz. Ale teraz dobrze smakuje. No dobra. Takie coś polecam zakupić sobie. Nie jest to jakieś super drogie, bo chyba nie, nawet nie dyszka. Ale naprawdę jest fajne uczucie do spróbowania. To jest z cynamonkiem i z jabłuszkiem. No super. Gram ma aż sto. Więc naprawdę na jakąś taką fajną zimówkę. Super, tylko jeżeli robicie sobie to, to najlepiej czarny, bo to jest słodkie. A naprawdę może być dobre z mleczkiem albo właśnie z takim kakao. Przepycha. Polecam spróbować. To, to jest ich film chyba. Tak się nazywa. Feed Cray. A zresztą w opisie wam pewnie dam. Milk czokolad i chyba słyszałem, że w niektórych jest jeszcze czarna. To ja bardziej chyba bym wolał czarną w tym wydaniu, ale jak najbardziej super do zakupu.
Według mnie jak najbardziej fajna czekolada. Chciałem jeszcze dla was zrobić test, no znowu do, do zablurowania. Chciałem dla was jeszcze zrobić test yy, takiej, jak to się nazywa? Dubajskiej. No, ale mi nie chciałem, było trudno ją znaleźć. A my po nią niespecjalnie jechaliśmy, bo jest w Lidlu, więc spoko. Dużo kupił. No ja chcę właśnie sobie skoczyć. I już w tym filmie pod koniec będzie trochę nowej nuty, jakby ktoś nie widział, która ma wyjść. Nazywa się Czerwone. No, może w sumie już być teraz. Ja tego nie wrzucam. Mm. Tylko ja to śpiewam tak jakby na koncercie. Ciągle tak jakby trochę inną wersję. Z trochę innym bitem. Więc zaśpiewam. Czerwień błyszczy się, a muzyka gra w tle. Podczas gry z kolegami wbijam milionową rangę. A potem rozłączam się i jeszcze więcej. No więc to jest taki krótki ten. Jakby ktoś się pytał, to tak wygląda od boku. Jest dosyć gruba. Jak na czekoladę. No i to na tyle. No.